Witam was serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Lakarnum, gdzie wspólnie sobie obejrzymy i skomentujemy. Tak, kochani, zgadza się, zgadliście, bo przeczytaliście tytuł. Aaaa! Kolejny odcinek z programu Szkoła. I naprawdę ten odcinek jest warto oglądać, bo jest o mordercach, zgadza się. Uuu. A Bóg mi świadkiem, teraz wszyscy kochają true crime, no po prostu wszyscy, wszyscy, no. Ale oczywiście jeszcze zanim zaczniemy, jak zawsze początek chciałem was prosić o łapkę w górę i subskrypcję, a także wejdźcie na mojego Instagrama i mojego Twitcha, na którym transmituję w każdą środę i niedzielę o godzinie 20. A jeżeli nie macie czasu ani w środę, ani w niedzielę, możecie również wejść na mój drugi kanał na YouTubie o nazwie Lakarnum TV, na którym znajdują się zapisy z transmisji. I teraz już, kochani, możemy powoli przechodzić do oglądania, bo widzę, że wam obiady stygną, widzę, już oglądamy, już oglądamy. Oglądajmy, zapraszam.
17-letnia Milena od kilku tygodni umawia się z 20-letnim Mateuszem. Dziewczyna spędza z chłopakiem każdą wolną chwilę. Często urywa się z lekcji, żeby razem z nim pograć w ulubione gry komputerowe.
Mordercami z Wrzosowiska.
Milena i Mateusz uwielbiają wcielać się w postacie seryjnych morderców i odtwarzać popełnione przez nich zbrodnie.
<laughs> I to jest zupełnie normalne. <laughs>
Poszła krew! O, i to ja. Dobra, teraz trzeba znaleźć jej męża, pewnie chowa się gdzieś w piwnicy. Będzie następny. Co ty robisz? Czemu przerwałeś?
Milena wnioskuje po uśmiechu Mateusza, że on ma jakiś debilny pomysł, więc cokolwiek się teraz wydarzy, cokolwiek on powie, nie zgadzaj się, nie!
Następna będzie moja sąsiadka.
Co? O czym ty mówisz?
Słuchaj, babka ma 70 lat. Mieszka sama. Nikt się nie zorientuje, jak nagle zniknie.
A nie mówiłem? Nie mówiłem?
Mateusz, o czym ty mówisz?
Milena jest zaskoczona. Myśli jednak, że Mateusz z niej żartuje. Dwudziestolatek mówi jednak poważnie. Chłopak jest niezrównoważony psychicznie. Od dawna planuje morderstwo w realnym świecie i chce namówić do tego Milenę.
No ja nie wiem, kochani, jak dla was, ale jak dla mnie materiał na męża, materiał na męża.
I nie śmiej się, mówię poważnie. Myślałaś kiedyś, jak to jest? Zabić kogoś tak, wiesz, naprawdę w realu? Myślałaś, jakie to jest uczucie?
No pewnie musi być fajnie.
No, co to za odpowiedź? To chyba nie tylko Mateusz jest niezrównoważony.
Słuchaj, możemy to zrobić.
Okej, wchodzę w to.
I nagle tęsknię za tymi odcinkami szkoły, gdy największym problemem jest Tomek Porębski.
O Boże, SMS. O, odulki. <laughs> Dobra, muszę lecieć, bo Lesio mówi, że jak nie przyjdę za 5 minut, to dzwoni do moich starych.
Milena nie wierzy, że Mateusz naprawdę chce zabić człowieka. Jest przekonana, że chłopak próbuje ją nabrać i traktuje wszystko jak zabawę.
Nigdy nie myślałam, jak ktoś zabi człowieka, ale to musi być mega odjazd. I do tego nikt w szkole jeszcze tego nie zrobił. Będziemy pierwsi.
Nie no, wygłupiam się. Przecież nikogo nie zabijemy.
Prawda? Prawda?
No, tylko Mateusz ma takie dziwne poczucie humoru.
Poznaliśmy już pierwszą zasadę dynamiki.
Trwa lekcja fizyki, którą prowadzi Andrzej Lesicki. Milena jednak cały czas myśli o Mateuszu, który zaproponował jej zabicie sąsiadki.
Druga zasada dynamiki Newtona mówi nam o efekcie działania siły na swobodne ciało.
Uważa to za świetny żart i chce o tym opowiedzieć swojej przyjaciółce Uli.
Siła nadaje temu ciału przyspieszenie, ciało zmienia swoją prędkość. Zapisujemy to wzorem A równa się F przez
Stara, muszę ci coś potem powiedzieć. Jak ci powiem, to padniesz.
No, dawaj, dawaj teraz.
M.
Dziewczynka ma piórnik z Ratatouille. Szanuję! A wy, kochani, się domyślacie może, jaka jest moja ulubiona bajka?
Banana.
Przecież nie teraz i nie tutaj.
Bardzo proszę, otwórzcie szybko książki na stronie 53, dobrze?
To jest tajne, nikt nie może tego usłyszeć.
Milena, bardzo cię proszę, skup się na lekcji jeszcze. Przecież masz naprawdę spore zaległości z fizyki.
No, jakoś fizyka mnie nie kręci.
Mimo wszystko będziesz musiała ją zaliczyć. Dobrze?
Mhm.
A swoją drogą, jaka siła sprawiła, że spóźniłaś się na lekcję?
Zagadałam się z chłopakiem.
Zagadałaś się z chłopakiem.
3, 2, 1. Dzwonek!
No, brawo, Andrzej, brawo.
Idź do Lesia po tego laptopa.
Już możesz zostać woźnym.
<laughs> O, damn, jak pocisnął! <laughs>
Spoko.
Dokończymy to na następnej lekcji. Do widzenia.
Andrzej Lesicki zna nowego chłopaka Milenę. Nauczyciel uczył go kiedyś i wie, że to bardzo wybuchowy i nieobliczalny chłopak. Chce przestrzec Milenę przed Mateuszem.
Przepraszam bardzo, czy mogłabym odzyskać mojego laptopa?
Tak, ale tak jak mówiłem, po wszystkich lekcjach, dobrze? Zresztą, Milena, chciałem z tobą chwilę porozmawiać. Ula, zostaw nas na chwilę.
To jest...
Dobra? Spotykasz się z Mateuszem Kasprzykowskim, tak?
No tak, a skąd go pan zna?
Wiesz co, uczyłem go kilka lat temu i trudno zapomnieć takiego ucznia.
Niezłe ciacho, co nie? Też się panu podoba?
No tak, tak, ale ja nie o tym teraz.
Don't try to change the subject.
Zepsute ciacho może zaszkodzić, dobrze? Przestań się z nim spotykać. Naprawdę, on zrobi ci krzywdę.
Ale o czym pan mi w ogóle mówi? Ja go kocham.
Milena, zrobisz tak, jak będziesz uważała za stosowne, ale to jest zły człowiek.
Proszę pana, aktualnie to jest najważniejszy człowiek w moim życiu. I nie obchodzi mnie to, co pan o nim mówi. Mogę już wyjść?
No idź.
Dziękuję bardzo.
Nie podoba mi się, że Milena spotyka się z Mateuszem. Uczyłem tego chłopaka kilka lat temu i już wtedy to był bardzo agresywny, niezrównoważony, niebezpieczny człowiek. Rozmawiałem z Mileną, bo boję się, że on zrobi jej krzywdę.
17-letnia Milena postanowiła zażartować sobie ze swojej przyjaciółki Uli. Zamierza udawać przed nią, że razem ze swoim chłopakiem chce zabić człowieka. Dziewczyna cały czas myśli, że to świetna zabawa. Nie zdaje sobie sprawy, że Mateusz naprawdę zaplanował zabójstwo swojej sąsiadki.
Okej, tutaj nas nikt nie powinien usłyszeć.
No to skoro nikt nas nie powinien usłyszeć, to może mi powiesz wreszcie, co cię tak podnieca od rana?
Stara, słuchaj, myślałaś kiedyś nad tym, żeby zabić człowieka?
No nie, nie myślałam, ale wiesz co? Chyba już mnie nie interesuje, co chcesz mi powiedzieć, to ja już pójdę. <laughs> Cześć.
Co?
No, to co słyszałaś, no przyznaj, na pewno się nad tym zastanawiałaś.
Czy tobie odbiło?
No nie, nie odbiło mi. No po prostu to jest najbardziej pojechany pomysł, jaki w życiu słyszałam.
I od kogo usłyszałaś ten najbardziej pojechany pomysł?
No, a czy to ma znaczenie? Od Mateusza. Zaproponował, żebyśmy razem kogoś zabili.
I ona o tym mówi tak casualowo, zupełnie jakby zaproponował jej pójście na kebaba. <laughs>
No i tak się zastanawiam, czy może nożem, czy może bronią. No,
Ty mnie teraz wkręcasz.
nie, nie wkręcam cię. Po prostu zawsze marzyłam o tym, żeby strzelić komuś w łeb. Ale może być problem z kupnem broni. No chyba że znasz kogoś, kto sprzedaje.
Opanuj się, kretynko, czy ty w ogóle słyszysz, co mówisz?
Tak, dobrze słyszę to, co mówię. Ale uważam też, że nóż też jest dobrym pomysłem.
Nie, po prostu nie wierzę.
Wyobraź sobie, jak wbijasz go w taki brzuch i ciepła krew spływa ci po dłoniach.
No i dokładnie w tym momencie żegnam się z pieniędzmi za ten odcinek. Witaj, demonetyzacjo.
Co się patrzysz, parówo dęta?
Posłuchaj, ja już raz to miałam, nie potrzebuję powtórki.
No,
Przestań już.
przecież wiesz, że ci wkręcam. Daj spokój.
Nie no, to było mocne, serio. Przez chwilę nawet pomyślałam, że tobie naprawdę odbiło.
Nie no, co ty, ale w sumie mogłyśmy tak wkręcić więcej osób.
Dobrze, a jaką masz pewność, że Mateusz żartował?
No co ty, o co ci teraz chodzi?
No, obie wiemy, że on jest jakiś dziwny.
Możesz tak o nim nie mówić, to mój chłopak.
Milena, chodzi mi tylko o to, że może on naprawdę chce kogoś zabić.
Przecież jakby tak było, to bym mu chyba powiedziała, że zwariował.
Milena, i wtedy się staniesz dla niego niewygodnym świadkiem i tyle.
Przestań tak mówić, to jest mój chłopak, zrozum to.
Dobrze, tylko żeby nie było, że cię nie ostrzegałam. Okej, Milena nabrała mnie na to, że chce zabić człowieka i to było całkiem spoko. Ale jeśli chodzi o jej chłopaka, to ja nie mam żadnej pewności, że on żartował. To jest psychol i na niego trzeba uważać.
Ale Ulka mnie wkurzyła, że tak powiedziała o Mateuszu. On wcale nie jest dziwny. Ona jest po prostu zazdrosna, bo Adrian z nią zerwał, a ja w końcu kogoś mam. I to ją po prostu boli.
Milena skończyła właśnie lekcję. W szatni czeka na nią Mateusz.
No hej, co ty tutaj robisz?
I do tej szkoły mogą tak sobie po prostu wchodzić randomowi dorośli ludzie i nikomu to nie przeszkadza, tak? <laughs> Okej.
Wymyśliłem plan zbrodni.
Tak?
Słuchaj, ona zawsze o 8 wieczorem ogląda głośno jakiś serial. Telewizor przygłuszy jej krzyki.
Mhm, to jak ją zabijemy?
A, patrz, co załatwiłem.
Milena nadal myśli, że chłopak żartuje. Dwudziestolatek jednak nie tylko zaplanował już morderstwo, ale także kupił narzędzie zbrodni.
Puf.
Ej, uważaj, jest nabita.
<laughs> Jasne.
Czy ty się przestaniesz wreszcie wygłupiać? To jest poważna sprawa.
No tak, mamy razem zabić człowieka, tylko mamy problem, bo Ulka wie o wszystkim, co jak nas wyda.
Jak ty mogłaś komuś o tym powiedzieć?
No ale przestań, o co ci chodzi? Chciałam, żeby było zabawniej.
No Milena, i po tej rozmowie nadal uważasz, że Mateusz żartuje, tak? Tak?
Jeszcze jak?
Do Mileny powoli zaczyna docierać, że Mateusz nie żartuje. Dziewczyna zaczyna się bać.
Jak ona się komuś wygada, to ją też będziemy musieli zabić.
Nie, przestań, to już przestaje być śmieszne.
Chłopak atakuje nastolatkę. Zaczyna ją dusić sznurem. Dziewczyna jest przerażona.
To zacznij mnie traktować poważnie.
Puść mnie!
I to wszystko dzieje się w szkole, do której chodzą dosłownie setki dzieciaków i pewnie, nie wiem, ze 30 nauczycieli. Ale tego nikt nie widzi, nie, nie, wszyscy przymykają oko. Nie, nie, to nie moja sprawa, niech sobie koleś dusi tą dziewczynę.
Zaufałem ci, a ty sobie z tego zrobiłaś zabawę.
No <laughs> przestań, nie mogę oddychać!
Zdradziłaś mnie.
Myślałam, że ty żartujesz.
Jak ty mogłaś myśleć, że ja żartuję?
A jak ty mogłaś pomyśleć, że mogłabym zabić człowieka z tobą?
No teraz już nie masz wyjścia. Czekam na ciebie o 8:00. Lepiej, żebyś była.
Ach, ten mój Mateusz żartowniś, no. <laughs>
Cały czas myślałam, że Mateusz mnie wkręca. Ani przez chwilę nie pomyślałam, że on naprawdę chce zabić człowieka.
Uuu, to jest stary laptop, jeszcze ma to wejście stare VGA do monitorów. Co? A tak, morderstwo. Tak, skupmy się na tym lepiej.
No i co ja mam teraz zrobić? On myśli, że przyjdę dzisiaj do niego i zrobię to razem z nim. Ale nie mam mowy. Teraz już wiem, że on jest psychiczny i nie chcę mieć z nim nic wspólnego.
Może to chamskie, ale nie chcę, żeby kumple się ze mnie śmiali, że mam chorą dziewczynę.
To był co prawda tekst z drugiej historii w tym odcinku, której nie komentujemy, ale koleś, ty chyba jesteś złym człowiekiem, prawda? Ty chyba jesteś złym człowiekiem.
Milena jest przerażona. Wieczorem nie przyszła na spotkanie z Mateuszem, który chciał zamordować swoją sąsiadkę. Ten przez całą noc do niej dzwonił i przesyłał SMS-y z pogróżkami.
Ulka, musimy pogadać.
Co się dzieje?
Mati nie żartował.
Co on ci zrobił?
Nie dotykaj.
Spokojnie, ej, <laughs> prawie się dałam nabrać, wiesz?
Ja nie udaję. Patrz.
Nie no, ładny masz talent.
Całą noc do mnie pisał i dzwonił, że mamy się spotkać, czeka na mnie pod szkołą.
No. Ty to mówisz na serio?
No oczywiście, że tak. Słuchaj, nigdy bym nie powiedziała, że jakiś nauczyciel ma rację, ale Lesiu miał, ostrzegał mnie przed Mateuszem.
Ale ja też ci mówiłam, że on jest jakiś dziwny.
No tak, tylko ja tego nie widziałam.
Ej, to wszystko z powodu tych złych gier komputerowych. Ej.
Bo się głupia zakochałaś po prostu.
No ale co ja mam teraz robić?
No sorry, Milena, no nie masz wyboru, trzeba zamordować staruszkę, no.
Ale jest to poświęcenie, na które jestem gotów.
Musisz z nim zerwać.
No, ale boję się. Czekaj.
Co się dzieje?
Znowu napisał.
Co?
Czeka za szkołą.
No to musisz tam iść, no.
No ale Co jak mnie zabije?
Nie zabije cię, on chce tylko cię zastraszyć, naprawdę.
A ty, koleżanko, dałaś jej właśnie najgorszą możliwą radę. Milena, nie idź tam. Idź od razu do nauczyciela, albo lepiej do policji. Jezus Maria!
Spokojnie, ty mu się po prostu nie dasz. Pójdziesz, powiesz, że z wami koniec i koleś musi się odpieprzyć.
Ula, no nie wiem.
Ale ja wiem, słuchaj, ja skoczę teraz tylko do łazienki, ty tu na mnie poczekaj, a pójdziemy tam razem.
No okej.
Mówiłam Milenie, że ten chłopak to jest jakiś psychol, że trzeba na niego uważać.
No, Ula, mówiłaś. I teraz jej mówisz, żebyście poszły się z nim spotkać i ty ten koleś ma dosłownie broń przy sobie. Ty masz dobre pomysły, no nie?
Ale nie, ona się wolała cały czas na mnie obrażać. Nie wiem, dlaczego wplątała się w taki syf, ale nie zostawię jej teraz tym samej. Pójdziemy, spławimy tego chłopaka i na koniec o wszystkim zapomnimy.
I to był ostatni raz, gdy ktokolwiek widział Milenę i Ulę żywe.
Ula nie zdaje sobie sprawy z tego, jak bardzo niebezpieczny jest chłopak Mileny. Dwudziestolatek nie przyjmuje do wiadomości, że Milena może z nim zerwać.
Jak coś to jest
Ma przy sobie broń i zamierza zastrzelić dziewczynę, jeśli będzie próbowała go rzucić.
Cześć Mateusz, musimy pogadać.
Zgubiłaś telefon?
Nie.
To czemu nie odbierasz?
Nie drzyj się na nią!
A ty co tu w ogóle robisz?
Zostaw mnie!
Milena, co to jest? Co to jest?
Nie, nie chcę z tobą być, jesteś psychiczny!
No ty nie możesz ze mną zerwać.
Mogę i zrywam z tobą!
Chłopak wpada w szał i wyciąga pistolet.
Boże, Ulka, on mnie zabije.
Mateusz, nie wygłupiaj się, zostaw tą broń!
Mówiłam ci, że on mnie zabije!
Mateusz, zostaw to! Odłóż tą broń!
Masz ostatnią szansę, słyszysz?
Mateusz, nie wygłupiaj się!
Weź broń.
Nie, po co?
No weź ją!
Nie!
A bierz tą broń. Bierz to.
Co ja...
Zabij ją.
Nie, nie zrobię tego!
No zabij ją!
No nie zrobię!
<laughs> Jezus Maria. Było blisko, dobrze to on oberwał. <laughs>
Milena, chodź, spieprzamy!
Kula rani Mateusza w nogę. Przerażone dziewczyny uciekają do szkoły.
To było straszne, Mateusz chciał mnie zabić. Udało nam się uciec, ale ja wiem, że to jeszcze nie jest koniec. On na pewno będzie chciał się zemścić, bo on totalnie zwariował.
A widziałem, Milena, to spojrzenie w bok. Na pewno z boku stał reżyser ze scenariuszem.
Mówiłam ci, że on jest niebezpieczny. Po co my się z nim spotykałyśmy?
Milena, ja myślałam, że to jest człowiek, któremu jak się raz powie, żeby się odpieprzył, to on to zrozumie.
Milena i Ula są w szoku. Boją się, że ranny chłopak je zabije.
On nam tego nie daruje, będzie chciał się zemścić.
My musimy to komuś powiedzieć. Nie wiem, nauczycielowi jakiemuś komukolwiek.
A uwierzą nam?
Nie mają wyboru.
Rozmowę uczennic słyszy Andrzej Lesicki. Nauczyciel szukał dziewczyn, bo nie pojawiły się na jego lekcji.
No? Słucham, co było tak ważnego, że opuściłyście lekcję? Milena, z tego co dobrze pamiętam, to jest twoja czwarta nieobecność na fizyce w tym miesiącu. No słucham was.
No bo jej chłopak chciał nas zabić.
Mateusz? Co zabić?
A, chciał was zabić? Dzień jak co dzień w tej szkole. <laughs>
Tak, Mateusz, pokłóciłam się z nim za szkołą. On miał broń, szarpaliśmy się, ona wypaliła. Nie chciałam go postrzelić, ale wiem, że on tutaj przyjdzie i się na nas zemści, wiem.
Dobrze, pani Jadwigo, ja dzwonię na policję. Proszę wyjść przed szkołę.
Dobrze, pani Jadwigo, ja dzwonię na policję. Pani wyjdzie przed szkołę i obezwładni Mateusza, dobra? Ja dzwonię na policję.
Czekać na policję, jak przyjadą funkcjonariusze do dyrektora, dobrze?
Tak. Jasne, idę, idę, idę.
To było dopiero co chwilę temu, tak? Przed szkołą.
Tak, przed szkołą.
Halo? Policja, Andrzej Lesicki. Dzwonię z zespołu szkół 22. Przed chwilą chłopak groził uczennicom bronią. Tak, tak. To było przed szkołą. Chwilę temu. No myślę, że jeszcze jest na terenie szkoły. Dobrze. Dziękuję. Dobrze, słuchajcie, policja zaraz tu będzie, a my idziemy do dyrektora, dobrze?
Ula i Milena idą z nauczycielem do dyrektora. W szkole rozpoczyna się przerwa. Tymczasem na korytarzu pojawia się Mateusz. Dwudziestolatek jest wściekły. Ma przy sobie pistolet.
Jezu, pani Jadwiga, żartowałem! On ma broń! Proszę go nie obezwładniać!
Matko, bo skąd tu jest?
Dobrze, widzę. Zostańcie tutaj, dobrze?
Naprawdę muszę coś powiedzieć Milenie, niech pani to zrozumie.
Mateusz? No, cześć Mateusz, czego chcesz?
Chcę pogadać z moją dziewczyną.
No to chodź porozmawiamy przed szkołą, dobrze? Chodź, ale chodź.
Nie, ja nigdzie nie idę.
On ma broń!
Przed szkołą, chodź. Mateusz, dobrze? Ja rozumiem, że jesteś zdenerwowany. Możemy porozmawiać przed szkołą na spokojnie, dobra?
On ma broń przy sobie!
Dobrze, Milena, widzę...
Z panem, tylko z moją dziewczyną.
Panie Jadwigo, spokojnie.
I pan Lesicki to kompletnie zignorował. Zamiast się rzucić na chłopaka, gdy jeszcze nie miał nic w dłoniach, po prostu poczekał, aż wyciągnie pistolet. Mądrze!
Naprawdę, odłóż broń, nie strzelaj. Ja rozumiem, że jesteś zdenerwowany, dobrze?
Uciekaj, odejdź.
Słuchaj, krwawisz, naprawdę, to jest poważna rana.
Odejdź.
Pojedziemy do szpitala, tylko odłóż broń, dobrze? Proszę cię.
Przestań pieprzyć!
Nauczyciel natychmiast wykorzystuje sytuację i obezwładnia napastnika.
Dziewczyny, do dyrektora od razu. Całujcie dyrektora.
Ja idę.
No.
Idziemy, chodźcie. Chodź.
Ja tutaj czekam na policję. Uczyłem Mateusza. Zawsze wydawał się niezrównoważony, ale nie wiedziałem, że do tego stopnia. Takie rzeczy dzieją się w amerykańskich szkołach. To się słyszy w programach informacyjnych. Wszyscy mieliśmy dużo szczęścia.
Policjanci zawieźli rannego chłopaka Mileny do szpitala. Po opatrzeniu rany zostanie on przebadany przez psychiatrów. Nastolatki cały czas bardzo przeżywają całą sytuację.
Czy to prawda, że to wy postrzeliłyście tego chłopaka?
Tak, ale...
To nie była nasza wina. W sumie to wszystko przez niego. My nie chciałyśmy.
A, nie chciałyście.
W takim razie te wszystkie twoje winy, skoro żałujesz, zmazujemy. Mazu, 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 maz.
No dobra, to sprawa zamknięta. Chodź, Łukasz, idziemy na kawusie. <laughs>
To znaczy?
Pokłóciliśmy się. On najpierw celował we mnie, a potem kazał mi strzelać do Uli.
Chciał nakłonić Milenę, żeby mnie zabiła.
No, ale ja nie chciałam. I wtedy zaczęliśmy się szarpać.
I ta broń, ona tak nagle wystrzeliła.
Zraniła go w nogę, a my uciekłyśmy.
To, co mówicie, jest porażające.
Uciekłyście prosto do szkoły, prawda?
Tak, a on pobiegł za nami.
No i gdyby nie pan Lesicki, ja nie wiem, jakby się to skończyło.
Ja wiem. Zabiłby nas.
Czekaj chwileczkę, ale co to za chłopak? Skąd wy go znacie?
Słuchaj, ten chłopak parę lat temu chodził do naszej szkoły.
To chłopak Mileny.
No już były. Właśnie wkurzył się o to, że chciałam z nim zerwać, bo się go bałam.
To na szyi to on ci zrobił, tak?
Tak, podduszał mnie.
Już parę lat temu ten chłopak wydawał się bardzo niezrównoważony i agresywny.
Ja pamiętam, on wtedy w te całe gry komputerowe grał, no.
On zaplanował morderstwo.
Co takiego?
Tak, już nawet miał wypatrzoną ofiarę, jakąś starszą panią.
Milena, dlaczego nam nic nie powiedziałaś?
No bo myślałam, że kiedy z nim zerwę, to się odczepi.
A gdyby on zabił tę starszą panią, to co? Pomyślałeś o tym?
No nie myślałam o tym w ten sposób.
W sumie o tym nawet nie pomyślałem, ale Milena rzeczywiście trochę słabo. Bo owszem, ty byś zerwała z Mateuszem, miałabyś święty spokój i tak dalej, i tak dalej, mogłabyś zapomnieć. Ale co ze starszą panią, którą by zamordował? Co z nią?
Dobrze, najważniejsze, że nam się nic nie stało.
Ulka próbuje mnie pocieszać, ale to nieprawda, że nic się nie stało. Mateusz próbował nas zabić. To cud, że przeżyłyśmy. Żałuję, że go kiedykolwiek poznałam i że się w nim zakochałam. Jak mogłam nie zauważyć, że to totalny psychol. Już nigdy nie zaufam żadnemu chłopakowi.
Mimo że minęło kilka dni od postrzelenia niezrównoważonego chłopaka, Milena i Ula nadal bardzo przeżywają to, że Mateusz próbował je zabić.
Myślałam, że jestem twardsza, ale całą noc nie przespałam.
Powiem ci, że miałam dokładnie to samo.
Nie wiem, co będzie dalej, bo już nigdy nie zaufam żadnemu chłopakowi.
Nie no, nie przesadzaj, po prostu miałaś pecha. Raz trafiłaś na kretyna i tyle.
Teraz siedzi w areszcie. Policjanci powiedzieli, że na pewno pójdzie do więzienia, ale on w końcu z niego wyjdzie.
Nie, Milena, nie myśl teraz o tym. Skupmy się na czymś innym.
Znaczy?
Pogramy może w GTA i tam pomordujemy ludzi, he?
Nie wiem, może na nauce?
Tak.
Wiesz, w sumie wypadałoby poprawić kilka ocen. Nie no, jakoś trzeba zdać ten semestr, a poza tym... No lepiej nie mieć kolejnych problemów, mając na głowie kuratora. Nie wychylajmy się zbytnio.
No może masz rację. Od dzisiaj totalna zmiana. Zero wagarów, zero fajek i zero bujek. Tylko nauka.
Mówisz jak nie ty.
Proszę, i dziewczyny jeszcze się pojawiły.
Dzień dobry.
Fajnie. To co, pouczymy się trochę?
Powiedzmy, powiedzmy.
Możemy.
Milena, jak tam, jak się czujesz?
Już lepiej.
Tak? Zapraszam wszystkich, chodźcie.
No dobra, kochani, mówiłem na początku odcinka, będzie potężnie, było. No warto teraz dać subskrypcję chyba, bo Pawełek nie kłamie, Nie no, serio, dajcie suba, no dajcie suba i nie grajcie w te gry komputerowe, nie grajcie, Dobra, kochani, dziękuję wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka na kanale Lakarnum. Oczywiście, jak zawsze, koniec chciałem was prosić o łapkę w górę i subskrypcję, a także wejdźcie mojego Instagrama, Twitcha i mój drugi kanał na YouTube o nazwie Lakarnum TV, gdzie znajdują się zapisy z transmisji. I jeżeli macie, kochani, więcej paradokumentów, gdzie dzieją się tak potężne historie jak ta dzisiejsza, to proszę wyślijcie mi je w wiadomości prywatnej na Instagramie. Nazwę paradokumentu plus numerek odcinka. A kto wie, kto wie, może skomentujemy ten odcinek, który wy akurat wysłaliście. No zobaczymy, zobaczymy. No dobra, kochani, to by było tyle na dzisiaj. I oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku, jak zawsze, za 2 dni o godzinie 16. Do zobaczenia.